Prezentowany w tym odcinku Wojskowy Ośrodek Szkoleniowy w Helu został wybudowany w 1970 roku. Funkcję terenu do ćwiczeń wojska pełnił aż do roku 2012. Od tamtej pory, choć dobrze zabezpieczony, był sukcesywnie rozkradany przez lokalnych wandali. Po 2020 roku obiekt kilkukrotnie służył jednostce wojskowej Formoza jako miejsce ćwiczeń. Widoczne przestrzały znajdujące się w dachu i tylnej części budynku to efekty detonacji ładunków wybuchowych. Pomimo tego, iż budynek wcale nie jest tak stary, to jednak nie nadaje się już do użytku. Uszkodzenia po ćwiczeniach bojowych znacznie naruszyły jego konstrukcję i w chwili obecnej budynek kwalifikuje się już tylko do rozbiórki. Opuszczony wojskowy ośrodek szkoleniowy.
Zamknięte.
Trzeba będzie.
Uważaj, żeby się tu nie wywalić. Bliżej.
No, w prawo lepiej.
Pójdziemy tędy może. Tak, jedziemy sobie z Władysławowa do Helu.
Co będziemy zwiedzać?
Zwiedzimy jakiś opuszczony budynek.
Halę rybacką? Mhm. Nie, może to jakaś hala rybacka?
Nie wiem, zobaczymy właśnie na miejscu.
Niestety jakoś ciężko było znaleźć jakiekolwiek informacje w internecie. Nie wiem, jeszcze poszukamy. Zanim wydamy to wszystko. Może gdzieś coś ktoś będzie wiedział, to może napisać potem w komentarzu.
Albo nie będzie wejścia.
Albo nie będzie wejścia. No.
A to już zobaczymy na miejscu.
No risk, no fun, zobaczymy. Że zima zaskoczyła.
Tak.
Jak co roku. Chyba więcej śniegu, <laughs> tak, więcej śniegu nad morzem, aniżeli w górach.
Zima nad morzem.
Ale pogoda akurat na urbex myślę, że spoko.
Że mamy czapki, szaliki. Tutaj nie wiem, czy kojarzycie. Tutaj kiedyś zwiedzałem z myszatką opuszczoną jednostkę wojskową. Jak widać, już nic z tego dzisiaj nie zostało.
Nie zostało. Chyba jakieś hotele w tym miejscu będą wybudowane.
Możliwe.
A może jakieś apartamenty?
No, kawałek do plaży jest, więc jakieś 15 minut. Tak na spokojnie idąc.
Ale okolica wydaje mi się miła, spokojna.
Na pewno jest spokojniej niż w samym Władysławowie.
Tak, niż gdzieś w centrum. To jeżeli ktoś lubi ciszę, spokój, to jak najbardziej polecamy.
Benzyna trzyma się w cenie.
No tak. Tutaj jest drożej nieco. Tylko już teraz z jakością nieco gorzej.
No tak, E10.
Lekko przymarznięta zatoka, ale tylko przy brzegu. Polaris, tak?
Tak. No i tutaj są też opuszczone tam. Tak.
Okrąglaki chyba, tak?
Tak też jakiś czas temu byłem. Jak nie widzieliście, to
Film też jest na kanale, dokładnie.
tak.
No ale jak widać,
Może nawet dodam go tam na dole, w opisie linka.
nie pamiętam, jakim one były stanie, to musiałabym jeszcze raz obejrzeć.
Nie, to tak samo wygląda.
Ale tak, chyba może więcej graffiti przybyło i tyle.
Tak.
Niestety nic się w tej kwestii nie zmieniło, nikt tego w jakiś sposób nie zagospodarował. I jest jak jest.
No i szóstka.
Jedyne słuszne.
Tak, dokładnie.
<laughs>
Ale logo już od wielu, wielu lat się nie zmieniło tutaj.
Myślę, że co najmniej z 10 lat takie samo logo. No, moja ulubiona miejscowość. Chałupy. To kiedyś była smażalnia.
A czekaj, chyba wcześniej przyjeżdżaliśmy tędy, to nie było tych przy tym parkingu tych takich kuromesów wystawionych. Tak jak teraz.
Były.
Tak były? Chyba nie zwróciłam uwagi.
Okej, jesteśmy już na miejscu. Tak jak widać, ten budynek może jeszcze być jakimś takim budynkiem powojskowym, nie? Bo takie na górze masz coś, nie wiem co to jest.
Mhm. Ale anteny? Jakieś nadajniki?
No coś tego typu.
Jak wjeżdżaliśmy na ten teren, to była tabliczka teren Skarbu Państwa, nie tyle teren wojskowy, no ale sądząc po tym, że jesteśmy na Helu, no to mogły to być jakieś pozostałości po jednostkach wojskowych. Tamte budynki są, jak widać, użytkowane, jeszcze jakieś auta, ktoś się tam kręci, nie wiem, mam nadzieję,
Te, że nie tutaj.
że nie tutaj, tak.
No i co? Chodźmy zobaczyć.
Chyba musiało być coś wojskowego, nie wiem, tutaj może tak jak, nie wiem, jak na posterunku policji, nie? Przychodzisz i masz okienko i to okienko chyba musiało być tutaj.
Aha. Aha.
Ale nie ma żadnych jakichś...
No, same śmieci, opony, czyli klasyka.
Tak,
Tutaj chyba wygląda na to, że jakieś ubikacje, chociaż jakieś takie dziwne, małe. Chociaż może jakaś tutaj umywalka była, a tak, tutaj już faktycznie ubikacje. Uważaj, bo ślisko jest.
aha, coś przemarzło.
Tak, widać, oczywiście musiał ktoś kibel wywalić. O, tu jeszcze. Widzisz, było klejone.
Aż tutaj mi się wydaje, że to mogło być coś na zasadzie stołówki. Nie?
Myślisz tutaj?
Bo tu masz takie okienko, może do wydawania, a tam z tyłu masz kran. Więc tam może była kuchnia, tu była jadalnia.
Mhm. Może tak.
Nie? Tak jakoś miałoby to sens, nie?
No, mogłoby być, no.
Że coś, wiesz, tutaj przygotowujesz, nie? I tam, wiesz, wydajesz. Albo wiesz, zwracasz naczynia.
Jakieś takie kierownik.
O, popatrz.
No bo jesteśmy właściwym miejscu, tak?
<laughs> Krzycha. Tak. O, tu widać, że ktoś w lato był, 2023, także niedawno. Tutaj jakiś taki dziwny znaczek.
Przepraszam na kotwicę.
No, otworzysz? Może się uda? Jak nie, to tamto skrzydło. No i popatrz. Też jakieś takie... Aha, bo to jest od tych...
Aha.
Od tak, lamp. A też mnie zastanawia w takich miejscach, że wiesz, tak wytegują takie te. Po co?
Nie wiem.
Co, ktoś się chciał tutaj dostać, jak jeszcze było zamknięte?
Nie mam pojęcia.
O, i tu znowu ta kotwica. No co, pełno śmieci.
O, to znak.
Tak, tutaj pełno jakichś takich... No ciekawe.
Nie wiem, właśnie.
Nie wiem, może to jakieś faktycznie pozostałości po tej jednostce wojskowej czy coś. I co? Chyba tutaj to już wszystko.
Jeszcze po drugiej stronie widzę, że to strasznie chyba w deszczu.
Tak, no właśnie trzeba będzie uważać, bo być może będzie mega ślisko.
To jest ślisko.
Nie, nie jest tak źle.
O. To może jakaś salka szkoleniowa? Bo jakaś taka tablica?
Nie wiem, dziwne.
O, tu było Bo też masz tą tablicę narysowaną?
Tak.
Zimno.
No. Aha, czyli co, tutaj tyle. No tutaj jeszcze też jest jakiś budynek na zewnątrz, widać.
Ale on jest ogrodzony. Nie wiem, czy się da do niego wejść tam.
No tam chyba mi się wydaje, że nie. Tam jeszcze ktoś łazi.
Ale widać.
O, tu jest jakieś takie ciekawsze pomieszczenie.
Ojej, rzeczywiście.
Jakieś bezpieczniki, coś. Jakiś ala.
Tutaj taki mur idzie, to może tu jakaś była... Nie wiem. Coś że może jakieś... <laughs> Dzisiaj byś powiedział serwerownia, ale... <laughs> Ale wtedy to nie wiem, może coś do podgrzewania wody tutaj było, albo jakiś piec, tylko dziwię się, że na tym poziomie, a nie, że gdzieś poniżej, tak.
Heh. Niżej? Mhm.
No bo kotłownia to bardziej bym gdzieś obstawiała, że to jest gdzieś w fundamentach niżej, a nie jeżeli na poziomie zero.
No tak. Wszędzie te lampy takie zniszczone, jakby to, nie wiem, może chcieli jeszcze na złom wziąć czy coś.
No pewnie tak.
Wszelkie możliwe kable, jak się dało wyciągnąć, to wyciągnęli. Ale to chyba musiała być jakaś umywalka.
Tutaj tak.
No. Nie, to mi tak mi się kojarzy z taką klasą, nie?
Aha. No. A tutaj też coś ciekawszego.
Asygnata, ale... Jejku, nie wiem, co to jest asygnata.
Też nie wiem. O, ale tu jeszcze jest kalendarz 2000, tak? Aha.
Gdzie? O tym mówisz pod spodem?
No.
2004.
O.
Jeszcze jakieś autko jest narysowane.
Co to? Panda? Chyba panda.
Trochę mi Getza przypomina. <laughs>
Nie, ten jest nowszy. 2005. No co, jakieś szafeczki jeszcze? No nic, chyba idziemy wyżej, nie?
Mhm. Wszystko.
Co, może od lewej?
Zacznijmy.
O, tutaj też jakieś coś takiego. Co na dole?
O, na jakimś suficie
No. Nie, no to samo pod wpływem, nie wiem, śniegu czy czegoś, no to na pewno nie poleciało.
Też mi się wydaje, że...
Wszystkie takie przechodnie te. O, tutaj znaczek chyba NATO, nie? Szwecja.
No.
O, czy to ONZ-u, tak? NATO, ONZ-u, coś takiego, nie? Tu jeszcze jakiś napis.
No to.
Nie wiem, w jakim to języku.
Po łacinie chyba.
Może tak. No widzisz, tutaj też widać, że były jakieś napisy. O, tutaj, zobacz, takie drzwi zategowane. Ciekawe, czy coś tam pewnie widać.
A tam przez tą dziurę nic nie widać?
No, to co wszędzie, czyli nic. Podejrzewam, że tutaj przejdziemy do tego. Tak.
No, podobnie to wygląda.
Czy to jest połączone? Patrz, to nie było połączone chyba. Chociaż może to są tutaj te drzwi, nie? Tak, to jest to.
To
Tak, to jest to, co tutaj widać. Zobaczmy tutaj.
coś mniejszego.
Mniejszego i też pusto.
O, a to ciekawe, co to było.
Wiesz co, to ten...
Jakieś takie metalowe.
Znaczy to ścianka była jakaś działowa.
Aha, no tak, tak, może tak.
Płytą rewgisowo obłożona. A to taka futryna została.
Mhm. Jakaś umywaleczka. Tutaj chyba nie wchodziliśmy.
Nie, nie, nie kojarzę tego storczyka codziennego. Już chyba z jakimś balkonem trochę.
No tak wygląda. Tak wygląda. Zobaczcie, ile śniegu. Auto bezpiecznie stoi.
Ale to już zobacz, odtąd są plastikowe. Nie zwracałam uwagi, jakie były.
A faktycznie, faktycznie, no. Może były.
Ale nie, tam chyba też były. Tylko po prostu nie zwracałam uwagi na to.
Mhm.
No, zobacz, łazienka, coś takiego.
Tutaj co? Łazieneczka. No i tak samo jak niżej. Może.
Dziura oczywiście w suficie.
Mhm. O, i tu jeszcze jest wejście na dach. Jakbyś chciała, ale to ślisko będzie tam, to nie ma co. O, a tu już nie ma. Jakby kiedyś było wejście, przejście. No i to zastanawiam się. No to, no nie wiem, no to...
Ale to już kolejna taka dziura.
Jakby coś podłożone było, żeby to wiesz. No bo to samo z siebie.
Myślisz, że to jakiś ładunek?
No, nie wiem. Jeszcze tutaj coś.
To taki korytarz taki nawet, no?
Tak, ale jaki długi, popatrz.
Ojej. Ciekawe.
O, tutaj też.
To trochę lepsze futryny, trochę bardziej zachowane.
Mhm. Tutaj też, no tak zniszczone.
A to w każdym, zobacz, tu masz kolejny, to jest to samo.
Mhm.
Bardzo podobne.
Tak.
No oczywiście wszystkie kable możliwe to już
Tak, ile się dało, to wszystko.
się wyciągnęło. O. No i tu zostały tylko kanapy, tak.
Kanapka. Nawet dwie.
Co, jakieś łuski chyba, nie?
Tak jakby, no. Ale to nie wiem, czy to ślepaki, czy jednak jakieś... No ale to z drugiej strony też nie do końca mi wygląda na łuskę. Bo z początku myślałam, że to może jakieś wkręty, śrubki, cokolwiek.
No takie. Ale nie, to nie jest.
Ale to jest taki odgłos ma pusty, jak to odkładam.
Mhm.
Więc to może jakiś rodzaj łuski od jakiegoś.
Tak, także całość zwiedzona, jak widzicie. Nic ciekawego tutaj nie pozostało.
No ewidentnie jest to jakiś obiekt powojskowy i tak jakby miejsce, w którym odbywały się jakieś szkolenia, bo wszystkie te pomieszczenia są do siebie tak podobne i przypominają po prostu już klasy w szkole. Jakieś tablice, tak? I no, z wyposażenia nie zostało nic. Jakieś tam były dwie kanapy, ale to chyba ewidentnie ktoś je tutaj po prostu przytaszczył.
Może być.
No co, też udało nam się, mieliśmy to szczęście, bądź nieszczęście, że spotkaliśmy tutaj chyba też urbexowicza innego, tak, który przyszedł po prostu tutaj zwiedzić to miejsce.
Tak.
Po prostu chyba lubi to przebywać i dowiedzieliśmy się właśnie, że to było miejsce szkoleniowe, miejsce powojskowe. Gdzieś tam pewnie jakiegoś linka do jego filmów, do jego kanałów też pewnie zamieścimy na zasadzie jakiejś takiej współpracy i znajomości. No cóż, polecamy miejsce? No chyba niekoniecznie specjalnie tutaj jest sens.
Ale przy okazji można. Przy okazji można wpaść.
Tak, ale przy okazji jak najbardziej. Z tego, co też się dowiedzieliśmy tutaj, w ogóle cały ten teren jest pełen wojskowych, powojskowych miejsc. Był, jakby też wspominał coś o podziemiach.
Tak, gdzieś tam w głębi lasu.
Tak, jeszcze jakaś chyba wieża miała być, albo coś może źle nie tak zrozumiałam, ale naprawdę trzeba, z tego co powiedział, dużo czasu na to, żeby to wszystko zwiedzić. No my za bardzo czasu nie mieliśmy, bo w sumie nie byliśmy też za bardzo przygotowani, ale fajnie, że się udało cokolwiek nagrać i pokazać.
Także co? To tyle. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.
Dokładnie. Cześć!
Cześć.
Zobacz również inne nasze filmy. Polub nas na Facebooku oraz subskrybuj kanał.